I'd like you to step forward over here.
Podejdźcie i przyjrzyjcie się twarzom z przeszłości.
Peruse some of the faces from the past. Walked past them many times. I don't think you've really looked at them.
Mijaliście je wiele razy, ale pewnie nigdy nie spojrzeliście.
They're not that different from you, are they?
Nie różnią się od was, prawda?
Same haircuts, full of hormones, just like you.
Takie same fryzury, hormony buzują jak u was.
Invincible, just like you feel.
Czują się tak samo niepokonani.
The world is their oyster.
Świat należy do nich.
They believe they're destined for great things, just like many of you.
Wierzą, że pisana jest im wielkość, jak wielu z was.
Their eyes are full of hope, just like
Oczy pełne nadziei, jak wasze.
Did they wait until it was too late to make from their lives even one iota of what they were capable?
Czy czekali, aż było za późno, by osiągnąć choć jotę z tego, na co było ich stać?
Because you see, gentlemen, these boys are now fertilizing daffodils.
Bo dziś ci chłopcy nawożą stokrotki.
But if you listen real close, you can hear them whisper their legacy to you.
Lecz jeśli wytężycie słuch, usłyszycie, jak szepczą wam swój testament.
Go on, lean in.
Pochylcie się.
Listen.
Słyszycie?
You hear it?
Carpe. Carpe diem. Chwytajcie dzień, chłopcy. Uczyńcie swoje życie niezwykłym.
You got to be crazy.
Trzeba być szalonym.
Too late to be sane.
Za późno na normalność.
Too late. You got to go full tilt, bozo.
Za późno. Trzeba sfiksować na maksa.
Because you're only given a little spark of madness.
Bo dano wam tylko iskierkę szaleństwa.
And if you lose that,
Jeśli ją utracicie,
you're nothing.
będziecie nikim.
Don't. From me to you.
Nie traćcie jej, mówię wam,
Don't ever lose that, because it keeps you alive.
bo sprawia, że żyjecie.